Sport Mirosław Wysocki, dobry wieczór. Rozpoczynamy od siatkówki. W drugim meczu, 1.16, finału Pucharu Challenge, siatkarze Delekty Bydgoszcz pokonali izraelski HPL Akko 3-0 w setach do 17, do 21 i do 18. Dzięki wygranej w dwóch meczu awansowali do kolejnej rundy, w której przeciwnikiem będzie niemiecki Mercer SC. W indyjskim Hajdarabadzie trwają Mistrzostwa Świata Juniorów w tenisie stołowym. W składzie czteroosobowej reprezentacji Polski znaleźli się dwaj zawodnicy energii Manekin Toruń, Jakub Dyjas i Konrad Kulpa. Biało-Czerwoni zajęli szóste miejsce w rywalizacji drużynowej. Przed nimi jeszcze Singiel i Debel. Konrad Kulpa i Jakub Dyjas to obecni mistrz i wicemistrz polski juniorów. Wraz z reprezentacją udział w Mistrzostwach Świata rozpoczęli od rywalizacji drużynowej. Dzięki dobrej grze Polacy dotarli aż do ćwierćfinału, w którym niestety ulegli Francuzom 0-3. W walce o piąte miejsce pokonali Niemców 3-2, ale w decydującym meczu ulegli Tajwanowi 1-3. Jestem zadowolony z tego miejsca. Pokazuje to faktyczny stan naszego polskiego ping-ponga na tle. Świata. Szóste miejsce wywalczone drużynowo to największy sukces polskich juniorów od lat. Dziś tenisiści stołowi rozpoczęli rywalizację w singlu. Jakub Dyjas i Konrad Kulpa pewnie awansowali do turnieju głównego po tym, jak wygrali swoje grupy eliminacyjne. Największe nadzieje medalowe Polacy wiążą jednak z Deblem. Mam nadzieję, że no, pokusimy się nawet o medal, chociaż losowanie mamy niestety niezbyt dobre, bo już w drugiej rundzie idziemy na, na parę chińską. Także, no, ale będziemy na pewno walczyć. Polacy dobrze spisują się także w grze mieszanej. Jakub Dyjas wraz z Sandrą Wabik, a Konrad Kulpa z francuską Laurą Fefer awansowali do 1-8 finału Miksta. Powracamy do siatkówki. Za nami pierwsza runda fazy zasadniczej pierwszej Ligi Piłki Siatkowej Kobiet. Budowlane Budleks po 11 kolejkach zajmują siódme miejsce w tabeli. Torunianki mają na swoim koncie 6 zwycięstw i 5 porażek. Słabsza dyspozycja podopiecznych Mariusza Soi w ostatnich spotkaniach spowodowana jest głównie kontuzjami. Na początku sezonu toruński Beniaminek był sensacją pierwszej ligi. Budowlane Budleks odprawiły z kwitkiem pretendentów do awansu do Ekstraklasy. Bez punktów z Torunia wyjechał m.in. lider rozgrywek, jedynka Aleksandrów Łódzki, dla którego była to jedyna porażka w tym sezonie. Nastroje pogorszyły się po powrocie z Ostrowca Świętokrzyskiego. Podopieczne Mariusza Soi przegrały wtedy z miejscowym AZS-em 0-3, a o problemach zdrowotnych dowiedziała się kapitan Joanna Sobczak. Po sopczek Sopcach zaczęły się nieszczęśliwe właśnie zbiegi okoliczności ze zdrowiem Gozi Kolanowskiej, niezwiązane też ze sportem. I mówię, to już było takie takie dobicie, później już sprawy sportowe, przyciążeniowe w to Toborek, Kasi Ostrowskiej. I to tak się za nami ciągnie. Mam nadzieję, że się skończy z, z tym rokiem. W tym roku kalendarzowym Torunianki rozegrają jeszcze jedno spotkanie. W sobotę zmierzą się na wyjeździe z Chemikiem Police. Jednak o przerwie świątecznej budowlane budlek mogą zapomnieć. Nie będzie szansy na odpoczynek, będzie szansa na na podbudowanie tego, co, co musieliśmy trochę odpuścić, bo chodzi o to zdrowie. Będziemy bardzo ciężko trenować przez najbliższe trzy tygodnie. Jednostki treningowe między świętami dwa razy dziennie, o trzy godziny, także czeka także nas naprawdę ciężka praca. A wszystko po to, by po nowym roku odzyskać skuteczność z początku sezonu. Był wyczynowym siatkarzem, nauczycielem i dyrektorem. Jest trenerem. Jego podopieczni zdobyli dziesiątki medali na Igrzyskach Paraolimpijskich, Mistrzostwach Świata i Europy. Jan Remplewicz, bo o nim mowa, obchodzi w tym roku jubileusz 50-lecia pracy szkoleniowej. Jan Remplewicz ma 72 lata. Jest absolwentem Akademii Wychowania Fizycznego w Poznaniu. Pracę trenerską rozpoczął pół wieku temu. Na początku zajmował się sportowcami niewidomymi i słabowidzącymi. Później trenował zawodników z innego rodzaju niepełnosprawnością. Jego podopieczni zdobyli 10 medali paraolimpijskich, 11 Mistrzostw Świata i ponad 30 Mistrzostw Europy. Ustanowili cztery rekordy świata. Kubacki Zbigniew, rekordzista świata, zupełnie niewidomy. Reutleszek Leszek w Sydney, srebrny medal w skoku w zwierz, też niedowidzący. Wcześniej jeszcze Bąki, Rena, Pokrywka Józef. To są uczniowie, którzy tu w Bydgoszczy uczyli się na Kasińskiego. Razem ze swoimi zawodnikami trener Remplewicz zwiedził cały niemal świat. Za swoją pracę otrzymał wiele medali i odznaczeń sportowych i państwowych. Jednak nie one dały mu największą satysfakcję. Dla wielu z nich sport, kultura fizyczna stała się sposobem na życie. I to dla mnie było ogromna satysfakcja, ogromna zapłata. Nie w złotówkach, nie w innych apanarzach, tylko po prostu ta, to uznanie i, i, i ta świadomość, że pomogłem komuś. Grupa sportowa, którą opiekuje się Jubilat, obecnie trenuje 6 razy w tygodniu. To wyjątkowo zdolni, mający predyspozycje i mocną motywację zawodnicy. Jan Remplewicz wierzy, że z piątki najlepszych troje pojedzie na Igrzyska Paraolimpijskie w Rio de Janeiro. Trenerowi i jego podopiecznym gorąco tego życzymy. Dzisiaj to wszystko. Dziękuję za spotkanie. Dobranoc.